Wydawnictwo Purana przedstawia Stephane Boistard. Gemmoterapia. Jak to działa? Ostatnie prace badawcze dotyczące drzew pozwalają lepiej zrozumieć efekt gemmoterapii. Drzewa nie mogą się poruszać i są narażone na ekstremalne warunki pogodowe, które zmieniają się wraz z porami roku. Przenikliwe zimno, nadmiar wody, susza lub upały. Aby przetrwać, wykształciły wyjątkową zdolność adaptacji. Pączki obecne są na całym drzewie. Są pączki widoczne, znajdujące się u nasady liści, a także mnóstwo pączków niewidocznych, bo są maleńkie, rozsianych po całej zdrewniałej powierzchni rośliny. Pień, gałęzie, gałązki. Te pączki działają jak czujniki i regulatory. Są dobrze widoczne latem, jesienią i zimą. Natomiast w okresie wiosennym otwierają się i wydłużają w młode pędy, pączki szczytowe. Pod koniec wiosny gałązki, liście oraz pączki rozwiną się i zesztywnieją, a niewidoczne pączki rozmieszczone w zdrewniałych częściach rośliny zapewnią przyrost średnicy gałęzi i pnia. W gemmoterapii wykorzystuje się pączki szczytowe otwierające się wczesną wiosną. Gdy pączki się otwierają, informacje zaczynają krążyć po całym drzewie. Czujniki drzewa w postaci pączków badają środowisko, oceniają otoczenie i dostosowują swój wzrost do panujących w nim warunków. Oznacza to, że modyfikacji ulega cała informacja genetyczna drzewa, aby zapewnić mu jak najlepszą adaptację do środowiska. W rzeczywistości kod genetyczny się nie zmienił. Jest to raczej ekspresja określonej informacji kodu genetycznego odpowiedzialnej za tę lub inną cechę. Gdy zatem stwierdzamy, że miłożąb dwuklapowy lub platan są odporne na duże zanieczyszczenia, nie będzie to do końca zgodne z prawdą. Drzewa te mają po prostu większą niż inne zdolność adaptacyjną do czynnika zanieczyszczenie. Oznacza to, że dzięki różnorodności możliwych rozwiązań w kodzie genetycznym niektóre drzewa lepiej niż inne przystosowują się do nadmiernej wilgoci, suszy, zimna lub upału. Ta sama zdolność adaptacji umożliwia nam również pozyskanie sadzonek. Fragment liścia lub gałązki może wytworzyć korzenie i stać się nową rośliną. To trochę tak, jakby wystarczyło ściąć nasze włosy, a z nich wytworzyłoby się ciało i powstałby nowy człowiek. Kiedy pączki się otwierają, drzewo ma niezwykłą zdolność do badania swojego otoczenia i przeprogramowywania działania organów, korzeni, pni, przyszłych gałęzi, przyszłych owoców, aby lepiej znosić trudne warunki środowiska i stale się rozwijać. O dziwo, pączki użyte w terapii zdają się działać podobnie na ludzkie ciało. Będą więc dążyć do zmodyfikowania istniejącej informacji genetycznej, aby dana osoba lepiej radziła sobie z dolegliwościami i stale się rozwijała. Nasz wewnętrzny program, zegar, który wyzwala patologię zgodnie z naszym wiekiem i kodem genetycznym, można modyfikować tak, jak ma to miejsce w wypadku drzewa. Nie jesteśmy jednak drzewami. Działanie to jest więc ograniczone. Innymi słowy, ta zdolność drzewa do adaptacji i regeneracji sugeruje potencjalną nieśmiertelność. Jednak u ludzi cechy regeneracyjne mają działanie miejscowe. Są ukierunkowane na jeden lub więcej narządów, aby ograniczyć, a nawet odwrócić pewne procesy degeneracyjne. Na przykład w wypadku głogu, gdy pączki już się otworzą, zapoczątkowują rozwój korzeni, gałęzi i liści, aby przystosować drzewo do zagrożeń środowiskowych w granicach możliwości oferowanych przez jego genetyczny rezerwuar. Głóg, podobnie jak inne drzewa, wiosną regeneruje wszystkie swoje organy. Jednak u ludzi pączki głogu działają tylko na serce, krew i psychikę. Inne pączki będą oddziaływać na pozostałe narządy. Ta złożoność skłoniła mnie do stworzenia programów gemmoterapeutycznych, aby każdego roku, podobnie jak drzewa, różne pączki działały na różne narządy. Rozmaryn na wątrobę, głóg na serce. Gemmoterapia to sposób na transformację człowieka. Chociaż po 50 latach badań tej dziedziny jej działanie wciąż pozostaje tajemnicą, to efekty istnieją. Wymierne, widoczne. To działa. Zmiany chorobowe w płucach hamuje leszczyna. Dereń oczyszcza krew. Dzięki winorośli Osteofity na kościach spowalniają wzrost. Pozostaje pytanie, czy jeśli procesy zwyrodnieniowe zostaną spowolnione, zatrzymane, a czasem odwrócone, pozwoli to na długowieczność? Trudno uzyskać jednoznaczną odpowiedź. Można jedynie stwierdzić, że stosowanie pączków pozwala zmniejszyć cierpienie fizyczne, przez co pozytywnie wpływa na psychikę, a tym samym podnosi jakość życia. Ktoś zadał mi kiedyś pytanie: czy myśli pan, że ludzie naprawdę mają zdolność do adaptacji? Zainteresowałem się badaniem zjawiska pojawiającego się zaraz po urodzeniu dziecka. Kiedy noworodek ssie pierś, na końcu brodawki aktywują się receptory, które analizują ślinę dziecka, zwłaszcza pod kątem tego, czego brakuje mu do wzrostu i witalności. Podczas kolejnego karmienia organizm matki pobierze ze swoich zapasów brakujące elementy. Pokarm jest więc na bieżąco dostosowywany, a niemowlę otrzymuje potrzebne mu składniki, witaminy, mikroelementy i tym podobne, w odpowiedniej ilości. Inne badania pokazują, że dziecko potrafi rozpoznać swoją matkę i na odwrót. Ta interakcja między matką a dzieckiem przypomina tę, która zachodzi między drzewem a pączkiem. Tak, wierzę w zdolności adaptacyjne ludzi i drzew. Po 10 latach obserwacji, na podstawie setek otrzymanych opinii, widzę tylko, że to działa. Nie wiem jak i dlaczego, ale efekty są widoczne. Lubię odnosić się do tej relacji matka-dziecko. Niczego nie dowodzi, ani niczego szczególnego nie wskazuje w dziedzinie gemmoterapii, ale używając pączków lubię myśleć o tym, że natura nas odżywia, że czerpiemy z matki natury. Potem zadaję sobie pytanie, a czy ja jestem w stanie to rozpoznać? W życzliwości, wsparciu życia, pomocy w rozwoju, matczynej troskliwości. A kiedy dorosnę, jak z kolei ja mogę okazać jej miłość i uwagę?